Trzęsienie ziemi w Platformie Obywatelskiej, ale to za mało powiedziane. Trzęsienie ziemi, noc długich noży i jakieś po prostu masowe egzekucje. Do tego do, doszło ostatnio w Platformie Obywatelskiej na Dolnym Śląsku. Głowy poleciały, głowa przewodniczącej Rady Miejskiej Wrocławia, głowa szefa klubu K O w Radzie Miejskiej Wrocławia i głowa byłej posłanki, obecnie też radnej Rady Miejskiej Wrocławia. Wszystkie te osoby powiązane są, związane są politycznie, towarzysko-biznesowo z Renatą Granowską, która też zostaje wywalona z Platformy Obywatelskiej. Marcin Tosz, ujawniamy kropka com. Zapraszam. Noc długich noży w Platformie Obywatelskiej. Jednomyślną decyzją zarządu regionu dolnośląskiego tej partii z partią ma pożegnać się trójka znanych działaczy Platformy Obywatelskiej. Chodzi o radnych miejskich Wrocławia, przede wszystkim o przewodniczącą Rady Miejskiej Wrocławia Agnieszkę Rybczak, Roberta Leszczyńskiego, który jest szefem klubu Rady Miejskiej P O we Wrocławiu, i na trzeciej pozycji mamy Ewę Wolak, byłą posłankę, również radną miejską Wrocławia. Te trzy osoby mają zostać wyrzucone, dlatego że działały na niekorzyść partii, działały z nieznanych, niezrozumiałych, przepraszam, pobudek politycznych, trzymały z Renatą Granowską, swoją szefową, a nie z partią. Dla tych ludzi ważniejsze było to, co zdecydowała Renata Granowska, a nie to, co zdecydowała partia. I dlatego doszło do, tak jak powiedziałem, nocy długich noży. Cała trójka ma z partii wylecieć w Platformie prawdziwe trzęsienie ziemi. Trzy osoby, tak jak powiedziałem, mają zostać skazane na banicję, mają zostać wyrzucone z partii. Wobec trzech kolejnych osób, również z Rady Miejskiej Wrocławia, władze partii w regionie no, zachowały się bardziej wstrzemięźliwie, dano im szansę. Znana legenda koszykówki i Rady Miejskiej Maciej Zieliński, Krzysztof Zalewski oraz Martyna Stachowiak. Ta trójka została zawieszona w obowiązkach członka partii. E, to oznacza jedno, że jeżeli nie wykażą woli współpracy z partią, nie porzucą Renaty Granowskiej, której do tej pory wiernie służyli, to tej partii, no w kolejnym kroku z tej partii po prostu wylecą, tak jak Wolak, tak jak Leszczyński i tak jak Rybczak. W tle tych wydarzeń mamy narastający konflikt pomiędzy posłem, wiceministrem Michałem Jarosem, a właśnie Renatą Granowską, polityczką, która stała się w opinii, opinii publicznej ogólnopolskiej znana chyba głównie z tego, że jej mąż po znajomości dostał robotę w domu dziecka. Zresztą już zaraz ją straci. Jaros walczy z Granowską. Granowska udaje, że Jarosa nie ma, lekceważyła wielokrotnie jego postanowienia, postanowienia partyjne, stąd zdecydowana reakcja władz partii.
Wyrzucająca trójkę wspomnianą przeze mnie. Granowska, przypomnę, w poniedziałek staje przed partyjnym sądem. Wniosek o wyrzucenie jej ze struktur partyjnych poszedł już wcześniej, kilka miesięcy temu. Decyzja zapadnie prawdopodobnie w poniedziałek, czy ona wylatuje z P O, czy nie. Moim zdaniem nie ma co tutaj udawać, że będzie inaczej. Zostanie pozbawiona członkostwa, oczywiście odwoła się do Warszawy, ale z tego co słyszę, tam nikt za nią nie będzie stawał. Nawet Bogdan Zdrojewski nie chce bronić Renaty Granowskiej. No ja się nie dziwię, miesiące pełnej kompromitacji za Granowską, bo oprócz tego, że jej mąż pracuje, jeszcze pracuje w domu dziecka, to jest niewyobrażalne, ale tak jest. E, oprócz tego domu dziecka mamy przecież e, jedzenie i picie w restauracjach luksusowych za pieniądze e, podatników. Mamy dotowanie klubu tego męża, powiązanego z tym mężem milionami z budżetu e, oczywiście miasta. Mamy nepotyzm, mamy naprawdę cały ciąg bardzo, bardzo wątpliwych zdarzeń, które sumowane dają po prostu e, efekt tego, że Granowska z Platformą się pożegna, zostanie z nią, z niej brutalnie wyrzucona. No i co to zmieni, jeżeli chodzi o mapę polityczną Wrocławia? No przede wszystkim Renata Granowska jest pierwszą, pierwszym wiceprezydentem Wrocławia, bezpośrednim zastępcą Jacka Sutryka. No i jeżeli ona traci mandat Platformy Obywatelskiej, Platforma Obywatelska już jej nie popiera, to Jacek Sutryk powinien ją zdymisjonować, żeby sobie nie robić problemów z partią. No, Jacek Sutryk, jak rozumiem, chce nadal współpracować z Platformą Obywatelską, więc jeśli chce, żeby ta współpraca była kontynuowana, no to musi pożegnać się z Renatą Granowską, prawdopodobnie też z Michałem Młyńczakiem. Ja słyszałem taką wersję, że Sutryk owszem zdymisjonuje Granowską z, z jedynki, z, przepraszam, z dwójki, czyli z, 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 ze stanowiska swojego e, zastępcy. Na to miejsce powoła kogoś wskazanego przez Jarosa, ale w kolejnym kroku zdymisjonuje biednego Kubę Mazura i na jego miejsce powoła Granowską. Słyszałem o takiej opcji, zobaczymy, czy tak będzie. Jacek Sutryk oczywiście może nic nie zrobić, ale wtedy będzie miał w sposób oficjalny wypowiedzenie wojny Platformie Obywatelskiej. Prezydentowi, uwierzcie mi, nie jest to potrzebne, ponieważ lada dzień, lada dzień trafi do niego akt oskarżenia w sprawie Collegium Humanum. Sutrykowi grozi dziesięć lat w związku z tą aferą i wierzcie mi, ostatnią rzeczą, którą on potrzebuje teraz, to konflikt z partią rządzącą, konflikt z Donaldem Tuskiem. Nie wierzę w to, żeby poszedł na takie udry, więc tutaj w ofierze zostanie złożona biedna Renata Granowska. Cóż ona pocznie.
Najmniej interesujące w tym wszystkim jest to, co może wydarzyć się w Radzie Miejskiej. Z Radą Miejską we Wrocławiu już od dawna nikt się nie liczy, ale żeby no, nie zostawiać pewnej pustki narracyjnej, to opowiem wam jeszcze parę zdań o tym, co się wydarzy w Radzie Miejskiej Wrocławia. No ta trójka wyrzuconych, Leszczyński, Rybczak i Wolak, mają teraz możliwość założenia własnego klubu w Radzie Miejskiej. To będzie mini klub. Szefem oczywiście będzie pan Leszczyński, znakomity żołnierz. Ostatnio nieźle sobie potrafił poradzić w życiu, zarabiając prawie sześćset pięćdziesiąt tysięcy z samej działalności gospodarczej, którą prowadził, więc widać, że jest facet zaradny. Nie radzi sobie co prawda w stu procentach jako szef klubu Koalicji Obywatelskiej, ale takim mniejszym oddziałem trzyosobowym z takimi specjalistkami jak Wolak i Rybczak, to on sobie powinien lepiej poradzić niż z szerszym gremium. Panie Robercie, powodzenia. Wiadomo, pani Rybczak i pani Wolak będą też aspirowały do tego, żeby być szefem tego klubu, ale może być tak, że któraś z tych pań będzie wiceszefem, a któraś zostanie wiceprzewodniczącą Rady, bo tam zdaje się w Radzie Miejskiej jest taki obyczaj, że każdy klub ma swojego przedstawiciela właśnie w, wśród wiceprzewodniczących Rady Miejskiej, więc jakoś się będą musieli dogadać, ale tak naprawdę to trochę kpię z nich, ponieważ jestem przekonany, że każdy z tej, każda osoba z tej trójki no, założy zgrzebny worek, powiesi sobie pochwę od miecza na szyi i uda się do Kanossy na kolanach przed oblicze Michała Jarosa. O ile do tej pory Michał Jaros też nie zostanie ścięty, bo jego pozycja jest taka, jaka jest, nie do pozazdroszczenia. Aczkolwiek jeżeli wyjdzie Michał Jaros z tej batalii zwycięsko, to na pewno się wzmocni. Natomiast ja, jeżeli mogę sobie pozwolić na e, puszczenie wodzy wyobraźni, to widzę e, takiego na klęczkach Leszczyńskiego, e, e, Wolak i Rybczak, jak w tych grzebnych, zgrzebnych worach, jak e, cesarz chyba Henryk siódmy, jeśli dobrze pamiętam, idą na kolanach do Kanossy, do siedziby władz partii, tam błagają o przebaczenie. Zrobimy wszystko, tylko nie wyrzucajcie nas z Platformy. Platforma to wszystko, co mamy. Bez Platformy nie to, że jesteśmy nikim, wiadomo, żeby sobie poradzili w jakoś tam, w jakiejś normalnej pracy i tak dalej, no ale możemy mieć problemy bez, bez Platformy, więc uważam, że ta trójka zostawi ostatecznie Renatę Granowską, która jest absolutnie skreślona i ukorzy się przed władzami Platformy Obywatelskiej. Tak czy owak w Radzie Miejskiej może być, mimo że jest to bardzo nieciekawe i nudne jak flaki z olejem gremium, tam może troszeczkę zaiskrzyć. Zobaczymy, czy Jackowi Sutrykowi uda utrzymać się większość, czy ta y, pozostałe osoby z klubu Koalicji Obywatelskiej, na przykład jak Robert Suligowski, nasz wspaniały radny prawdomówny y, i niewiarołomny, y, czy oni się opowiedzą za wspieraniem dalej Renaty Granowskiej, czy też pójdą pod rękę z Michałem Jarosem. W tej batalii zwycięzca będzie tak czy owak, no chyba tylko jeden, będzie to na chwilę obecną, przynajmniej przez chwilę, Jacek Sutryk, który pewnie skorzysta na tym zamieszaniu Ale jak mówię, jeżeli on wypowie wojnę Platformie, no to po facecie, no to już można sobie między bajki włożyć jakieś swoje plany, że on dociągnie do końca kadencji. Nie ma takiej opcji. Albo współpraca z największą partią, albo po Sutryku. A po Granowskiej już jest. No i na samym końcu, na samym końcu nudnych spraw związanych z Radą Miejską jest to, że będzie potrzeba wyłonić nowego przewodniczącego tejże rady. Teraz do tej pory jest jeszcze Agnieszka Rybczak, ona straci tą funkcję, a chętnych, żeby ją zastąpić w samej Platformie jest kilku. Najbardziej chętny jest Igor Wójcik. On marzy, żeby zostać wreszcie, mieć jakąś funkcję jakąkolwiek, oprócz, żeby, oprócz tego, że jest dyrektorem Okisu, to marzy o tym, żeby pełnić jakąkolwiek inną funkcję publiczną i już miał kiedyś być tym, że przewodniczącym Rady Miejskiej, <laughs> ale z własnego klubu ekipa go nie, wy, nie wybrała i to też poniosło takie konsekwencje, że teraz część z tych osób, które go wtedy nie wybrała, wylatuje z Platformy. Igor Wójcik marzy o tym, żeby być przewodniczącym Rady Miejskiej. Wy macie pewnie jakieś marzenia inne niż Igor. Igor ma akurat takie, nie należy się z tego nabijać. Każdy ma jakieś swoje marzenia, cele, plany. Drugą taką osobą, która no może nie marzy o tym, ale rozważyłaby, gdyby zostało jej zaproponowane przewodniczącenie, przewodniczącenie Rady, to jest Sebastian Lorenz, radny bardzo e, doświadczony, to jest już pięćdziesięcioletni samorządowiec, całe życie dorosłe w zasadzie działa w samorządzie. Ja go osobiście lubię i cenię. Sebastian jest w porządku. E, jak mówię, jest w takim wieku, że wypadałoby wreszcie jakoś zaakcentować swoje istnienie bardziej niż jako radny, więc uważam, że Sebastian będzie odpowiednim kandydatem na funkcję przewodniczącego Rady Miejskiej. No jeszcze jakbym tak na siłę, na siłę miał szukać, to może takim jakimś pojednawczym, pojednawczym radnym, który mógłby zostać przewodniczącym, mógłby być na przykład Jakub Nowotarski, jeden z niewielu intelektualistów w tej radzie, człowiek, który jest na wskroś uczciwy. To jest wzór dla, do naśladowania dla młodych ludzi. Tacy samorządowcy powinni być w każdym gremium samorządowym w Polsce, więc Kuba Nowotarski, pan doktor Jakub Nowotarski mógłby też z powodzeniem pełnić funkcję przewodniczącego Rady Miejskiej. I słuchajcie, ale oczywiście jestem sobie, sobie w stanie wyobrazić jeszcze jedną sytuację. Wrocław nas przyzwyczaił do tego, że tu wszystko jest możliwe. Absolutnie co byś sobie nie ubzdurał, to to się może zrealizować, jeżeli chodzi o politykę. Stąd też oczyma wyobraźni widzę na stanowisku przewodniczącego Rady Miejskiej pana Jarosława Krause. To jest aktualnie radny samodzielny, niezrzeszony, niezależny. <laughs> Niezależny to wiadomo, <laughs> niezrzeszony, zostaw, zostańmy przy tym określeniu. I Jarosław Krause w swojej ostatniej chyba kadencji, no bo chyba już dłużej nie będzie zaszczycał wrocławian swoją obecnością w tymże gremium, może zostać też takim przewrotnym przewodniczącym Rady Miejskiej. On chyba nigdy nie pełnił żadnej funkcji oprócz szefa klubu. Teraz jest szefem jednoosobowego klubu, w którym jest jedynym członkiem, więc on, tylko jak mówię, to jest trochę absurdalne, to jest trochę takie, takie Nie wiem, pośmiać się z tego można, ale we Wrocławiu wszystko jest możliwe. Jarosław Krause, przewodniczący Rady Miejskiej, ale by to brzmiało. Jak sami widzicie, dzieje się bardzo dużo, a dziać się będzie jeszcze więcej. Już w poniedziałek kolejny rozdział tej ciekawej sagi, epopei związanej z czystkami w Platformie Obywatelskiej. Będzie sąd koleżeński nad Renatą Granowską. Czy Renata Granowska utrzyma się w Platformie? No ja bym się o to nie zakładał, wam też nie polecam, ale niebawem wszyscy się przekonamy, jak cała sprawa się skończy. Na dziś to wszystko. Marcin Tosz, ujawniamy kropka com. Dziękuję bardzo.